W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść nam Boże i Maryja. Uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie, da się nauczyć. Praktykujmy to cały czas. A więc po prostu uwielbiajmy, dziękujmy i chwalmy. Nie mówmy, że będziemy to robić, ale zacznijmy to robić. A Bóg pociągnie nas swoją łaską. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali ten dzień. Dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali to, że jest po trzeciej, a więc godzina łaski. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali zatem śmierć Twojego Syna. Dzięki Ci, Ojcze, za nią. Niech Cię wielbi i chwali to, że przez cierpienie i śmierć przyszło Twojego Syna przyszło do nas zbawienie. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbią i chwalą te otwarte dla nas ponownie bramy niebios i dziękujemy Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że Ty, Bóg, postanowiłeś w swojej mądrości, że w ten sposób poprzez krzyż ma się dokonać nasze zbawienie, odkupienie. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że, no właśnie powiedziałem, już pozwoliłeś otworzyć oczy dzisiaj i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi, wielbi i chwali ta noc, która dla nas jest, czy była kolejną w życiu, ale też, Ojcze, niech Cię wielbi i chwali to, że dla wielu była to noc ostatnia i dzięki Ci, Ojcze, za te osoby, które powołałeś. Niech Cię wielbi i chwali stan ich serc, dusz. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, kiedy mm, odeszli pojednani z Tobą, w przyjaźni z Tobą i dzięki Ci, Ojcze, za taką, taki stan. Ale też, Ojcze, niech Cię wielbi i chwali e, tragedia tych osób, które odeszły niepojednane z Tobą i za to też Ci, Ojcze, dziękuję. No właśnie, niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali teraz to, co zawsze e, trzeba nam sobie uzmysławiać, że kiedy dziękujemy za trudne sprawy, to nie dla nich samych, ale dlatego, że wierzymy, że Ty, Bóg i Pan, opierając się oczywiście na Twoim słowie, czyli z listu chociażby do Rzymian, że Ty, Bóg i Pan, z tymi, którzy Ciebie miłują, współdziałasz we wszystkim dla dobra. No więc właśnie, wierzymy głęboko, że dziękując, uwielbiając i chwaląc, przynosząc Tobie te sprawy, że Ty, Bóg i Pan, je przemieniasz, wyprowadzasz z nich dobro podług Twojej mądrości. Ojcze, zatem niech Cię wielbi i chwali Twoja dobroć. I dzięki Ci, Ojcze, za nią. A teraz jeszcze raz. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali Twoja dobroć. Dzięki Ci za nią. Czy my wierzymy w dobroć Bożą? Czy my wierzymy w to, że Bóg jest w stanie wyprowadzić z każdego aspektu, zwłaszcza z tych trudnych, czasami wręcz traumatycznych spraw dla nas dobro?
I czy jesteśmy może nie tyle do tego przekonani, ale czy uświadamiamy sobie, że na przykład mamy z tym problem. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali łaskę świadomości, że no słowa łatwo wypowiedzieć, ale niech Cię wielbi i chwali to, że kiedy przynosimy Ci te słowa, na przykład, że wierzymy, no właśnie, czy tak jest, czy jednak patrząc na nasze życie mówimy, nic z tego dobrego już nie będzie. Zatem Ojcze, niech Cię wielbi i chwali każda trudna sytuacja w naszym życiu i dzięki Ci za to. I niech Cię wielbi i chwali to, że teraz wyrażam, wyrażamy wiarę w Twoją dobroć, że Ty, Bóg i Pan, jesteś w stanie przyjść do każdej sytuacji, którą Ci tutaj przynosimy na uwielbieniu, dziękczynieniu i chwaleniu i wyprowadzić z niej dobro. Czyli przykładowo, Ojcze, niech Cię wielbi i chwali to, kiedy jesteśmy zdrowi. Dzięki Ci za to, ale też niech Cię wielbi i chwali to, kiedy jesteśmy przykładowo chorzy i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, kiedy na przykład dotknęło nas, dotknęła nas jakaś choroba, która jest no, nieuleczalna i na przykład zostało nam niewiele życia. I dzięki Ci, Ojcze, za to. I niech Cię wielbi i chwali to dobro, jakie Ty, jeśli ktoś, ta czy inna osoba przyniesie Tobie właśnie na przykład tę chorobę konkretną albo jakąkolwiek inną sytuację. No właśnie, czy i wzbudzi w sobie wiarę, że Ty, Bóg i Pan, będziesz współdziałał, współdziałał z nią dla dobra, przemieniając tę sprawę. No właśnie, niech Cię wielbi i chwali to dobro, które Ty z tej sprawy wyprowadzisz. Dzięki Ci, Ojcze, za to. I oczywiście niech Cię wielbi i chwali to, że wiadomo, my byśmy chcieli w przypadku choroby doznać uzdrowienia. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali, dzięki Ci za to, ale też niech Cię wielbi i chwali Twa wolna ręka, którą chcemy Ci dać w tym, jakie dobro z danej sytuacji wyprowadzisz i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że konkretnie właśnie już posiłkowałem się tym przykładem, ale, mm, ale właśnie na wspólnocie, w której też jestem, była taka sytuacja, że dziewczyna zachorowała na raka i niech Cię Ojcze wielbi i chwali ta sytuacja i dzięki Ci za to. I niech Cię wielbi i chwali zaangażowanie tych wszystkich osób, które modliły się o jej uzdrowienie i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że fizyczne uzdrowienie nie nastąpiło i dzięki Ci, Ojcze, za to, ale też niech Cię wielbi i chwali, niech Cię wielbi i chwalą te łaski, które dać zechciałeś i dzięki Ci, Ojcze, za to. A więc niech Cię wielbi i chwali e, wiara męża, którą zbudowałeś i którego zbliżyłeś do siebie poprzez właśnie chorobę jego żony. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali zaangażowanie tych wszystkich osób, które się modliły i które, kiedy zobaczyły, że to uzdrowienie nie nastąpiło, ale na przykład nastąpiło wzmocnienie ich wiary, dziękowały za to. Dzięki Ci, Ojcze, właśnie za te wszystkie osoby. Niech Cię wielbi i chwali to, że według Twojej mądrości postąpiłeś tak, zjednoczyłeś na przykład rodzinę nad właśnie jej chorobą i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że, tak jak powiedziałem, ta łaska uzdrowienia fizycznego nie nastąpiła, ale nastąpiło wiele innych rzeczy, które się dzieją dookoła, podziały dookoła. Dzięki Ci, Ojcze, za to. I niech Cię wielbi i chwali również to, Ojcze Niebieski, że no właśnie, yy, nam ludziom czasami jest bardzo trudno zrozumieć Twoją mądrość, bo Twoja mądrość kroczy zupełnie innymi ścieżkami niż powiedzmy ta nasza ludzka. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali uznanie tego faktu i dzięki Ci za to. Ale też, Ojcze, niech Cię wielbi i chwali to, że ja w swoim życiu przykładowo też miałem wiele, jak każdy z nas, wiele trudnych sytuacji. Niech Cię każda z tych sytuacji wielbi i chwali, dzięki Ci za nią. I niech Cię wielbi i chwali to, że mnie osobiście wydawało się w danym momencie, że powinno nastąpić to lub tamto, a Ty dałeś zupełnie co innego. I niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że z perspektywy czasu widzę, że to było najlepsze rozwiązanie. I dzięki Ci za to. I niech Cię wielbi i chwali również Twa wielka łaska czynienia retrospekcji w naszym życiu, czyli to, gdzie byliśmy teraz i to, gdzie jesteśmy, znaczy gdzie byliśmy kiedyś, przepraszam. Niech Cię wielbi i chwali moje przejęzyczenie, dzięki Ci za nie. Niech Cię wielbi i chwali to, gdzie jesteśmy właśnie teraz i dzięki Ci, Ojcze Niebieski, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że ta droga, którą każdy z nas przeszedł, no odzwierciedla, a przynajmniej powinna odzwierciedlać to, jak się człowiek rozwinął, co daj Boże wszystkim. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Natomiast niech Cię wielbi oczywiście i chwali też łaska świadomości w przypadku, kiedy, z tej, kiedy no powiedzmy ten rozwój nie nastąpi, ale za, zawsze to jest łaska świadomości, że może. Zatem, Ojcze, niech Cię wielbi i chwali współdziałanie z Twoją łaską i to przechodzenie od tego, jakim człowiek był kiedyś, do tego, co jest teraz. I daj Boże, żeby dalej ten rozwój następował. I dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, co jeszcze dzisiaj będzie naszym udziałem, każdego z nas. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwalą nasze rodziny, nie wiem, jakiś wspólny obiad, wyjazd gdziekolwiek, nad jezioro, gdziekolwiek. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali ten niezwykle słoneczny dzień, ciepły przynajmniej tutaj w regionie tarnowskim, i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że e, oczywiście dzisiaj Dzień Pański, a więc e, nawiedzenie Domu Bożego, bycie na Eucharystii, uczestnictwo w tej Eucharystii. Dzięki Ci, Ojcze, za to. I niech Cię wielbi i chwali to, że kto może przyjmie ciało Twojego Syna, nie rezygnując w sposób le- lekki i łatwy z, z tegoż niesamowitego przywileju, jakim, jaki Ty nam dajesz, czyli przyjmowanie ciała Twojego Syna. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to oczywiście, że wiadomo, żeby, że trzeba być odpowiednio dysponowanym do przyjęcia, trzeba być w stanie przyjaźni, czyli poza grzechem ciężkim. I dzięki Ci, Ojcze, za łaskę tej świadomości. Niech Cię wielbi i chwali właśnie każda modlitwa również dzisiejszego dnia i dzięki Ci, Ojcze, za nią. Niech Cię wielbi i chwali spotkanie takie czy inne ze znajomymi. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali też to przeglądanie Fejsa. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali. No właśnie, każdy oddech, każda myśl, każde przełknięcie śliny. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że jeśli mamy wątpliwości, czy dziękować za te, nazwijmy, najprostsze rzeczy, no to uzmysłówmy sobie bardzo szybko, że kiedy przysłonimy oczy ręką, dłonią, nic nie widzimy. No to właśnie, kiedy zatkamy uszy, nic nie słyszymy, kiedy mm, mamy zamknięte usta, nie możemy nimi poruszać, no nie jesteśmy w stanie się wysłowić. Jakie to są ważne rzeczy. Zachowałeś nam zmysły, możliwość mówienia, widzenia, słyszenia, chodzenia, et cetera. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, kiedy mogę usiąść, kiedy mogę powstać, kiedy chodzę, kiedy... No właśnie. Wszystko to jest wielką łaską od Ciebie, bo wystarczy, że nagle zabraknie czegoś i nagle sobie uzmysławiamy, że wcale to nie jest takie oczywiste, a przynajmniej powinniśmy sobie uzmysłowić, że wcale to nie jest takie oczywiste, wcale nam się to nie należy. Dałeś nam, bo chciałeś. Zatem dziękujmy za to, co mamy. Zobaczmy wokół siebie. Nie szukajmy nie wiadomo gdzie, tylko wokół siebie i za to dziękujmy Bogu. Niech Cię, Ojcze, zatem Wielbi i chwali to, że z Twojej opatrzności pozwalasz się ubrać, no jak teraz w koszulkę i krawat, ale generalnie dajesz ubranie, troszczysz się o okrycie takie lub inne, o to, że mamy co na nogi włożyć. I dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że no właśnie, jeśli cały czas uzmysłówmy, uzmysławiajmy sobie również i ten fakt, że okej, to my zarabiamy na to pieniądze, czy wydaliśmy, ale gdyby nie ta łaska dana od Ciebie, no to byśmy nie byli w stanie poruszyć palcami, żeby cokolwiek zrobić. Albo zarobić pieniądze, albo pójść do sklepu i kupić sobie coś jakkolwiek. Dzięki Ci, Ojcze, za te wielkie łaski. Bądź uwielbiony, wywyższony i błogosławiony. No dobrze, uwielbiamy Cię, wychwalamy Cię, wysławiamy Cię, nasz Ojcze, za każdą łaskę Ci dziękujemy. Przyjdź, poślij, tak, przy, znaczy Ojcze, daj ducha Twego, poślij go do nas, aby w dzień Pański pobłogosławił nas, zstąpił na nas, obdarował nas darami do rozwoju osobistego i dla wspólnot naszych, takich lub innych. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź, Duchu Święty, w kolejnej pięćdziesiątnicy. Przyjdź, Duchu Święty, potrzebujemy Cię każdego dnia, nie tylko od święta, czyli nie tylko w Twoje święto, które już obchodziliśmy, ale każdego dnia. No właśnie, uczyńmy każdy dzień Twoim świętem. Wołajmy Ciebie, przyzywajmy. Przyjdź, Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź. Przez chwilę będę modlił się w językach, o czym mówi pierwszy list do Koryntian. Duchu Święty, przyjdź. Shadiara kialaten, hiara kuara riara tialate, hiara ten, sitiara tuara te kiara ten. Bądź uwielbiony nasz Boże, Panie i Królu. Wychwalamy Cię, wysławiamy Cię, uwielbiamy Cię, dziękujemy Ci za każdą łaskę. Tę nazwaną i tę, którą sobie jeszcze uświadomimy dzisiaj. I za którą, prawdę mówiąc, czyli za każdą z nich powinniśmy dziękować ze łzami w oczach, bo Ty jesteś dobry. Tobie, Ojcu, cześć i chwała w Duchu Świętym przez Jezusa Chrystusa, Pan naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Wychwalajmy Pana, bo jest dobry, bo Jego miłosierdzie na wieki. Zachęcam do udostępniania, zachęcam do subskrybowania kanału na YouTubie, szerzmy to, co dobre jest. No i sami uwielbiajmy, dziękujmy i chwalmy. Dobrej niedzieli z Panem Bogiem.